Wiedz, że całe życie jest nadal przed tobą, a więc lakom swoim czoła staw. Z problemami, co ci ciążą, po tylu latach wreszcie stań twarzą w twarz.
Zacznijmy od początku. Żeby wam zbytnio nie spoilerować, to w przypadku fabuły posłużę się tylko i wyłącznie jednym czy tam dwoma pierwszymi odcinkami. Jest to historia dwóch braci, którzy starają się ożywić zmarłą matkę. Jak możecie się domyślić, nie wszystko poszło po ich myśli. Jest to opowieść o ludziach, którzy chcąc zrobić coś w swoim przekonaniu dobrego, sprowadzili na siebie nieszczęście. Oczywiście szybko zdają sobie sprawę, że popełnili błąd i podejmują starania, by spróbować swoje błędy naprawić. Jest to historia o podróży polegającej na osiągnięciu swego celu. W zasadzie różni się to lekko od typowego shounena. Przez całą opowieść nie rozmyślamy nad tym, kiedy osiągną swój zamierzony cel, tylko w jaki sposób tego dokonają. Świat przedstawiony w opowieści jest wielki i urzekający. Coraz przenosimy się na nowe tereny, które różnią się diametralnie od tych wcześniej poznanych. Akcja rozgrywa się w państwie skupiającym się na rozwoju militarnym. Ponadto bracia od początku opowieści są żołnierzami w armii państwowej. Stąd przewijające się przez całą serię elementy militarne. Nadaje to serii specyficzny i wyjątkowy klimat, ponieważ przez całą opowieść przeplatają się zwyczajne bronie z nutką magii. Kolejnym elementem wyróżniającym uniwersum Fullmetal Alchemist Brotherhood na tle innych jest sama alchemia, rodzaj magii, który został stworzony z ciekawym pomysłem. Używanie alchemii kieruje się bardzo logicznymi prawami, ale nie będę zdradzał szczegółów. Wydaje mi się, że podczas walk najwięcej uwagi zwracają efekty wizualne podczas wykonywania alchemii, ponieważ są specyficzne, jednym się spodobają, a innym nie. Jedną z najmocniejszych stron alchemików jest fabuła. Historia braci Erlich została świetnie przemyślana. Autorka zadbała o najmniejsze szczegóły i po zakończeniu anime czuć, że każdy wątek jest zamknięty na ostatni guzik. Cechą charakterystyczną Fullmetal Alchemist jest specyficzny klimat, który nie każdemu może przypaść do gustu. Walki nie są nastawione na bicie się przez 5 dni, niszcząc przy tym 10 gór i 20 miast. Są w nie wplecione prawa, które obowiązują w naszym świecie, więc jeśli ktoś otrzyma obrażenia, to te obrażenia będą miały wpływ na daną osobę. Humor przeplata się ze smutnymi scenami. Nieraz ukazana jest strata bliskiej osoby czy branie odpowiedzialności za swoje czyny. Mocną stroną tego anime są również postacie. Jest ich naprawdę sporo, a każda z nich posiada swój wyjątkowy, indywidualny charakter. Postacie mają swoje cele, dążenia i plany, często sprzeczne z zamierzeniami innych postaci, więc wchodzą ze sobą w konflikty, ale każdy nadal stara się osiągnąć przede wszystkim swój osobisty cel. Bohaterowie w trakcie serii rozwijają się i czuć z biegiem czasu, że ich charaktery ulegają zmianie.
Postacie z Fullmetal Alchemist Brotherhood można lubić albo nie, ale na pewno nie są to szare postacie nie wzbudzające żadnych emocji. Nie wszystkim przypadnie do gustu jasna kolorystyka, jednak idealnie odzwierciedla ona ciężko lekki klimat serii. Ścieżka dźwiękowa również stoi na wysokim poziomie. Jednak ze względu na dość częste powracanie do wykorzystanych już utworów może wydawać się monotonna. Jeśli chodzi o openingi i endingi, to utwory są różne, od energicznych po powolne, więc myślę, że przynajmniej jeden utwór tego i tego przypadnie wam do gustu. Podsumowując, czy warto zobaczyć to anime? Według mnie tak. Szczególnie polecam to osobom czułym, które mocno przeżywają losy bohaterów. Oczywiście niech was nie zmyli kolorystyka anime, bo w owym dziele występuje wiele drastycznych scen, dlatego nie jest to dzieło przeznaczone do oglądania z młodszym rodzeństwem. Dodam jeszcze, że anime wzbudziło we mnie wszystkie możliwe emocje: smutek, śmiech, płacz, powściekłość. Zdecydowanie to anime ma w sobie coś specjalnego, dlatego zachęcam was do obejrzenia, a my widzimy się w następnym odcinku. Hejka!